Sukces każdej z gmin naszego powiatu jest jednocześnie sukcesem powiatu. Dlatego warto o tym mówić. Otóż Gazeta Rzeczpospolita ogłosiła ranking między innymi w dziedzinie wykorzystania funduszy unijnych i gmina Ryn wśród gmin miejsko-wiejskich, a przypomnę, jest ich ponad 600 w kraju, zajęła trzecie miejsce. Trzecie miejsce w Polsce. Tak wygląda trofeum. Tak wygląda trofeum, które pan burmistrz otrzymał osobiście od pana Jerzego Buzka. I zostałem upoważniony przez pana burmistrza właśnie, żeby o tej radosnej dla gminy Ryn, jak i całego powiatu, tym radosnym wydarzeniu i fakcie państwa poinformować. Proszę państwa, zakończyło się lato, a wraz z nim szereg imprez kulturalnych, artystycznych, które miały miejsce na terenie naszego powiatu. Myślę z pewnością, że jedną z ważniejszych i większych, nie tylko w powiecie, ale i w regionie, był Mazurski Festiwal Filmowy, który mieliśmy możliwość organizować w Rynie. To są miniaturki filmów, to znaczy plakatów filmowych, które były wyświetlane właśnie w trakcie festiwalu. 44 filmy w trakcie 3 dni, w trzech salach, w dwóch salach zamkowych, jednej widowiskowej Ryńskiego Centrum Kultury, ale to również wydarzenia okołofilmowe, mianowicie odbyły się spotkania z aktorami, reżyserami, między innymi gościliśmy panią Komorowską, pana Zanussiego. Odbyły się 4 koncerty, w tym piękny koncert muzyki filmowej. A mówię to w tym kontekście, że festiwal chyba na stałe zagości do Rynu, ponieważ podjęta została decyzja o jego kontynuacji w roku przyszłym. Dodam tylko, że cała akcja promocyjna w mediach, gdybyśmy musieli zapłacić za to, co zostało wyemitowane w telewizorniach różnych, w prasie, w radiu, na portalach internetowych, szacujemy, że koszt, który poniosłaby gmina w związku z tym, sięgałby kwoty około 300 tysięcy złotych. Skoro o promocji mowa, w dniu wczorajszym telewizja, bardzo proszę, telewizja TTV wyemitowała kolejny odcinek programu TTV w drodze. Zachęcano tam do odwiedzin dwóch mazurskich miast, Mrągowa i Rynu właśnie. Ja też Państwa do tego zachęcam.
Dziękujemy ślicznie. No, jest to sztuka umieć.
Zrobić promocję.
Codziennie odwiedzam Mrągowo, a przez Ryn przejeżdżam.
No, myślę, panie starosto, że można wziąć tutaj jakieś lekcje przy okazji, żeby się bardziej też pochwalić tym, co robi starostwo, co robi powiat.
No więc ja próbuję to robić. Ale nie jestem tak dobry jak pan Marek.
Dobrze, no dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych?